Paula, można powiedzieć, że komplet zwycięstw, potwierdziłaś swoją najlepszą dyspozycję w Polsce.
Mężczyzn, start 14.
Koszulka z orłem nie bezprzypadkowo należy do ciebie.
Juniorzy, start 14:01.
Jedziesz do Paryża.
Tak, to powoli dociera.
I tu mamy zawodników dokładnie 40.
Ale taki też był plan, żeby rozegrać te kwalifikacje w miarę możliwości w dwóch pierwszych wyścigach, bo te dwa pierwsze pasowały mi do kalendarza, trzeci w zasadzie wcale. Ale dzisiaj było ciężko, ciężej niż tydzień temu, choć miałam wrażenie, że tydzień temu brakowało mi trochę rytmu startowego, bo przez poprzednie dwa weekendy nie startowałam.
Mocny skład, jeżeli chodzi o listę startową panów. Sporo też dobrze rozstawionych zawodników z zagranicy, z Niemiec, z Czech, z Litwy.
Liczyłam na to, że tutaj będzie już trochę lepiej. No, przyjechałam pierwsza, więc jest okej.
Będzie tutaj na pewno na co popatrzeć i czym się emocjonować.
W Jastrzębiu się jeszcze pojawisz na starcie, czy raczej już teraz wchodzisz w fazę przygotowań do Paryża?
My liczymy oczywiście na Krzysztofa Łukasika, który startuje z numerem 1.
Nie, w Jastrzębiu nie, Jastrzębie nie pasuje mi totalnie do kalendarza startów, do przygotowań, więc już mam temat zamknięty.
Jest Filip Helko, jest Karol Ostaszewski, jest Paweł Bernas w czołówce, tutaj również Maciej Jeziorski.
Czy co, z rozbiegu teraz Mistrzostwa Europy pewnie?
No a jeżeli chodzi o zawodników z innych krajów, to jest wysoko zawsze
Tak, Mistrzostwa Europy, potem wolne, potem Puchar Świata w Nowym Meście, no i dalej.
Jeśli chodzi o dzisiejszy wyścig, to było tak, że bardzo szybko odjechałaś, miałaś przewagę, ale tamte rywalki troszkę naciskały, a szczególnie Matylda pod koniec, która przyjechała raptem kilkanaście sekund za tobą.
rozstawiony i będący wśród faworytów Tomasz Szewcu z Czeskiej Republiki, Šarūnas Pacewicius z reprezentacji Litwy i kolejny z Czechów Zdenek Bobecki. To są zawodnicy, których będziemy tutaj mogli pewnie obserwować w awangardzie tych walczących o zwycięstwo w rywalizacji elity mężczyzn.
Na pewno na pierwszych trzech rundach dziewczyny były blisko mnie, potem zyskałam już pewną przewagę, no i oczywiście na samej ostatniej rundzie, tutaj na końcówce, na tej rundzie, która jest też na starcie, już nie musiałam aż tak bardzo dociskać.
Tymczasem kolejna zawodniczka na mecie, kolejna reprezentantka Warszawskiego Klubu Kolarskiego z numerem 79 jest Klaudia Czapok.
Matylda pewnie chciała dojechać na pewno na pewnym drugim miejscu. Wiadomo, że mogła mieć nadzieję do końca na zwycięstwo, natomiast ja już to kontrolowałam tutaj pod koniec.
Do startu elity mężczyzn pół godziny.
Ta trasa rozgrywa się na podjazdach czy na elementach technicznych?
Ta trasa jest w całości techniczna, więc no musisz ją mieć opanowaną, wiedzieć, kiedy jest lewo, prawo, jaki kamień.
Tuż przed startem wyścigu elity mężczyzn dotrze do nas czoło parady kolarskiej, czyli naszej jeleniogórskiej szprychy.
Natomiast 200 metrów przewyższenia na rundzie, no to trzeba być przygotowanym. <laughs> Więc tutaj trzeba być i dobrym technicznie, i fizycznie, no trzeba mieć wszystko.
Rozmawialiśmy już chwilę wcześniej tam z Kamilem Dziedzicem, że jesteś jedną z tych starszych zawodniczek, świadków tego, jak cross country ewoluowało, bo kiedyś to była przede wszystkim fizyczna trasa, dzisiaj jest i fizyczna, i techniczna. Odnajdujesz się mimo tej ewolucji, czy rewolucji w ogóle tras cross country.
Odnajduję się, natomiast nie jestem fanem tego, żeby te trasy były grawitacyjne. Nie jestem żabą ani królikiem, żeby cały czas skakać. Tutaj na szczęście tego nie ma. A trasa i tak jest bardzo ciężka technicznie, zasługuje na zawody najwyższej rangi, nie ma się czego wstydzić. Powiedział o tym też mój trener Andreas Kurman, który jest ze Szwajcarii, czyli z Mekki kolarstwa górskiego.
Jeszcze pięciu zawodniczek nam brakuje, jeżeli chodzi o komplet na liście wyników.
Więc moim zdaniem na pewno nie ma co tej trasy utrudniać.
Mocna walka tutaj do samego końca, jeszcze kilkanaście metrów,
Dzisiaj wieczorem będzie szampan?
No pewnie będzie świętowania, jak to się okaże, wyjdzie w praniu.
jeszcze kilka i witamy na mecie.
Na razie chciałabym się też ucieszyć tym, że mogę wreszcie zobaczyć rodziców. No bo siłą rzeczy w sezonie olimpijskim
Jeszcze cztery, jeszcze trzy zawodniczki.
I co, kolejny start,
wygląda to inaczej.
Zwiększa nam się liczba tych, które już są na mecie.
co, Mistrzostwa Polski w Polsce. Czyli widzimy się na przełomie czerwca i lipca, a potem już Paryż. Dzięki, Paula, gratulacje.
Przypomnę, prawie porówno.
Dzięki.